Ostatnio klient mówi: Panie architekcie, chcę dom, ale taki porządny, klasyczny. Pytam: a myślał pan o kopule? Patrzy na mnie, jakbym mu zaproponował namiot. No to sprawdźmy, co się bardziej opłaca. Koszt budowy. Dom tradycyjny, fundamenty, ściany, strop, dach. Każdy etap kosztuje. Kopuła? Prostsza konstrukcja, mniej materiałów, mniej pracy. Może wyjść taniej. Ogrzewanie. Klasyczny dom? Ciepło ucieka przez dach i narożniki. Kopuła? Żadnych mostków termicznych. Ciepło zostaje w środku. Rachunki niższe. Trwałość. Dom tradycyjny? Dach do wymiany co 30 lat. Ściany pracują. Pojawiają się pęknięcia. Kopuła? Nie ma dachu. Betonowa struktura odporna na wichury, powodzie, a nawet trzęsienia ziemi. A wnętrza? W klasycznym łatwo kupić gotowe meble. W kopule trzeba pomyśleć o indywidualnych rozwiązaniach, ale efekt jest unikalny. Więc co wybierasz? Sprawdzoną klasykę czy technologię przyszłości? Decyzja należy do Ciebie. A jeśli planujesz budowę domu i szukasz informacji, wiesz, co robić. Kliknij suba i zostaw lajka.